Nie ma dnia bez pytania, czy można odzyskać dane ze smartfona po przywróceniu go do ustawień domyślnych. Zapytajmy internet.
Tak, istnieją specjalistyczne programy do odzyskiwania danych po przywróceniu telefonu do ustawień domyślnych.
Ściema, kłamstwo, tego typu informacje krążą po sieci, w poradnikach, na YouTubach. Bardzo często ludzie korzystają z tych aplikacji do odzyskiwania danych, natomiast musisz wiedzieć, że odzyskanie danych po przywróceniu telefonu do ustawień domyślnych jest niemożliwe. Jest to niewykonalne i zapewne za naszego życia nie będzie wykonalne. Nie daj się nabrać na te wszystkie płatne aplikacje do odzyskiwania danych ze smartfonów, bo one nie zadziałają. Jeśli ktoś gdzieś twierdzi inaczej, to albo się na tym nie zna, albo chce cię naciągnąć. Więc jeśli jesteś w takiej sytuacji lub jeśli będziesz w sytuacji, kiedy stracisz dane w ten sposób, czego ci nie życzę, już teraz wiesz, że